Tegoroczna edycja Giełdy Mam odbyła się w sobotę na miejskim targowisku. Zainteresowanie zarówno po stronie sprzedających, jak i kupujących było ogromne. Pierwsza kościerska Giełda Mam odbyła się w marcu 2011 roku. Zapisało się na nią wówczas 15 osób. I tak z giełdy na giełdę zainteresowanie rosło. Potrzebna więc była większa przestrzeń. Kiermasz odbywał się następnie w szkole podstawowej nr 2, a później przeniósł się do największej kościerskiej szkoły przy ulicy Skłodowskiej. Kupujących i sprzedających z edycji na edycję było coraz więcej, a rodzice coraz ufniej podchodzili do tworzącej się platformy wymiany dziecięcych akcesoriów. Szybko okazało się, że nawet sala gimnastyczna szóstki z trudem pomieściła wszystkich zainteresowanych okazyjnymi zakupami. 5 kwietnia 2014 roku padł rekord. W giełdzie po raz pierwszy wzięło udział ponad 100 sprzedających. Na przestrzeni kolejnych lat kilka kiermaszów odbyło się na miejskim targowisku, by w końcu giełda znalazła swe miejsce w sali Sokolnia. Tegoroczna wiosenna edycja giełdy odbyła się w sobotę na terenie miejskiego targowiska.